Dzień dobry, dzień dobry, witam drogie panny, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam na przekazie na miesiąc kwiecień. Sprawdzimy, jakie dla Was energie. Cieszę się, że jesteście. Witam wszystkie nowe panny. Proszę o subskrypcję, jeżeli odsłuchujecie. Z wdzięcznością, kochani. Zapraszam na czytanie na drugi kwartał 2025 na playliście na zakładce przekazy kwartalne. Zapraszam, kochani, na przekazy tygodniowe w zakładce przekazy tygodniowe, na runę dnia, na przesłania anielskie codzienne. Kochani, wybierajcie to, co z Wami rezonuje, ale też składajcie sobie te czytania, na pewno coś tam dla Was, chociażby wskazówki, informacje jakieś <clears throat> istotne, ważne. Warto złożyć sobie, tak, sprawdzić, co się powtarza, tak, więc myślę, że sporo treści można z tych wszystkich czytań wyciągnąć dla siebie. Nie tylko odsłuchać, żeby odsłuchać, ale żeby też może zwróciło coś uwagę. Kochane panny, jeżeli potrzebujecie oczyszczenia, popracowania z obawami, lękami, zazdrością, jeżeli są problemy w związkach, zapraszam do siebie, mimeruna@wp.pl bądź też pod numerem telefonu 786 474 845. Wesprę, pomogę, jestem dla Was. Kochana Panno, dziękuję za każdą aktywność na kanale z góry, za wszelkie wpłaty, kawy, podziękowanie i równowagę tutaj i wymianę energetyczną. Dobrze, kochane wagi. Dlaczego wagi? Ktoś ważny może być spod znaku wagi. Oczywiście jest to czytanie dla panny. Panna. I patrzymy, jaka energia na miesiąc kwiecień dla panny. Kochani moi, wchodzimy tutaj w kwietniu już w nowy rok astrologiczny, a więc zobaczymy, co z tym nowym rokiem. Droga panno, dla Ciebie. Wiesz co, panno, ja pójdę sobie, otworzę okno. <clears throat> Momencik. Już jestem, przepraszam, ale bardzo gorąco mi się zrobiło i niekomfortowo by mi się tutaj czytało. Także troszeczkę świeżego powietrza, piękna pogoda, deszczyk siąpi, kochani, obmywa ten cały brud i szarość, <laughs> więc i ta zieleń będzie zupełnie inna. Przecudnie.
I patrzymy, Panna. Panna, miesiąc kwiecień. Co tutaj dla Panny na miesiąc kwiecień? Jakie energie? Panna. No i cóż mam powiedzieć, droga Panno? Dużo, w dużo znakach Wyrcie pokazywała na różnych poziomach. Nie mogę, droga Panno, zrobić dla Ciebie czytania na miesiąc kwiecień. Jest to energia, która mówi, że przychodzą jakieś nowe zmiany, jakieś nieuchronne do Ciebie. Warto je przyjąć, warto tutaj dać górze zielone światło do działania i poddać się temu po prostu, co przychodzi. Spod spodu Gebo, a więc trzymaj równowagę, bo to jest istotne i ważne. Pamiętaj o swojej indywidualności. Otwórz się na dawanie i branie, żeby była równowaga, tak, żeby za dużo od siebie nie dawać, a żeby też umieć, energię mówią, przyjmować. Bo jeżeli za dużo dajemy, zapominamy o sobie, tak, to budujemy brak, budujemy niedosyt. Więc jakby tutaj uwaga. Ale kochani, śmiało w kierunku współpracy, śmiało w kierunku miłości. Tutaj jakiś dar, tak, ma szansę się zrealizować. Tutaj też sprawy domu, mieszkania, działki, może będziecie coś konsultować, może coś, jakieś dokumenty będziecie podpisywać, może będziecie kupować. Energie mówią, no będą jakieś możliwości, coś się wyjaśni, przyjdą jakieś informacje, więc warto zawalczyć. Oczywiście z rozwagą, ale warto zawalczyć o rzeczy tutaj, czy ruchome, czy nieruchome, czy związane z sprawami tutaj właśnie no tutaj czy z przeprowadzką, czy z zakupem domu, ziemi, jest tutaj albo remont, tak, albo modernizacja jakaś, więc tutaj wszystko z prawem, żeby było. Może też jakiś tutaj <clears throat> też taka troska też o starsze osoby, o osoby z rodu. Także to ważne, istotne. No, jest to energia, która mówi, droga Panno, że kwiecień jest miesiącem losowym, z przeznaczenia pewne rzeczy przychodzą i tutaj będzie się dużo działo. No, jest to energia, która mówi, że trzeba wziąć całkowitą odpowiedzialność za swoje przeszłe, obecne działania, za swoje myśli, za swoje słowa. Tak? I ona pokazuje, że to, co nieuchronne, w żaden sposób nie można tego uniknąć, bo to przychodzi i trzeba by było oddać się tutaj woli wszechświata, poddać się losowi, bo w żaden sposób też nie możesz wpłynąć, droga Panno, na to. Droga Panno, z uwagi na to, że wyszła nam wyrt i nie możemy tutaj <laughs> podejrzeć, zobaczymy, co tutaj, jakie wskazówki tarot na miesiąc kwiecień dla Ciebie.
Odmówiły nam dzisiaj runy odpowiedzi dla Was. Zobaczymy. Cesarzowa. A więc pora podjąć działanie. Energie mówią, żeby zacząć marzyć, żeby zrobić dobry plan, może mapę marzeń, żeby zrobić jakieś kreatywne projekty, bo to, co wdrożysz, to, co jakby zapoczątkujesz, z czym wyjdziesz, to zakończy się sukcesem, droga panno. Przyniesie Ci obfitość, przyniesie Ci dostatek. Energie też mówią, że być może potrzeba równowagi w Twoim życiu. Być może zbyt dużo obowiązków ostatnio brałeś na siebie i trzeba tutaj zadbać o tą równowagę, trzeba część zadań oddać komuś, bo możesz ty też negatywnie się tu czuć, może być spadek energetyczny, mogą być problemy zdrowotne z uwagi na to, że to wszystko spowodowane stresem, zbyt dużym, jest tu taki no, troszeczkę trudniejszy stan psychiczny, stan emocjonalny z uwagi na to, że za dużo zadań w jednym czasie. Jest tu dużo, dużo takiej troski, dużo, dużo lęków, obaw, spadek sił. Także trzeba by było zadbać tutaj o równowagę. Zadbać o równowagę, odłożyć część zadań. Energie mówią, jest to dziesiątka, więc to jest potworne zmęczenie, ale to zmęczenie będzie powoli odchodzić. Trzeba wprowadzić równowagę do swojego życia, bo w takim chaosie, w takim nadmiarze, no to tutaj energie mówią, że mogą być problemy zdrowotne i trzeba zadbać tutaj, żeby była ta równowaga w każdej sferze życia, żeby się nie przepracowywać, żeby za dużo nie brać na siebie. Bądź taką cesarzową, tak? Jakby podziel też obowiązki na wszystkich domowników, tak? W pracy też nie daj za dużo na siebie nałożyć, energie mówią, bo tutaj jest spadek energii. Energie tutaj mówią, że te twoje wysiłki, to co zrobisz, te plany, inwestycje, one przyniosą plony, ale trzeba troszeczkę zadbać o siebie, troszeczkę spuścić z tonu, podzielić te obowiązki. Jest tu też potrzebna cierpliwość i nie za wszelką cenę, bo może ty za bardzo do przodu pnasz, droga panno, za bardzo chcesz, wszystko na siłę. A tutaj jest czas na odpoczynek i na zrobienie planów na przyszłość. Tu trzeba zregenerować się i zrobić tak jak ta cesarzowa. Niech narodzą się marzenia, kreatywne projekty. Tak? Tutaj trzeba odpocząć, wyciszyć, złapać równowagę, wtedy ta kreatywność też będzie większa. Tak? I dać sobie odpocząć, bo to, nad czym pracowałeś, to przyniesie ci Obfitość, zadowolenie, ale nie pracuj ponad siły, bo ty z tego wszystkiego to też niepotrzebnie się zamartwiasz, bo to, co zostało wdrożone, to przyniesie ci te twoje wysiłki, te inwestycje, to ci przyniesie plony. Ale trzeba troszeczkę zrównoważyć tutaj, droga panno. Słuchaj się w swoją intuicję i zwróć uwagę na znaki, zwróć uwagę, co ciało ci pokazuje, bo pokazuje, że trzeba zająć się sobą. Uwolnij swój lęk. Coś się rozjaśni u ciebie. Zobacz, ty skupiasz się, jesteś niezadowolony, tak? Zatracasz się w tej pracy, w tym lęku, smutkach, obawach, a energie mówią, ty jakby, żeby się obudzić z tego letargu, żeby może jesteś z czegoś niezadowolony, a energie mówią, że tutaj przychodzi magiczna szansa, przychodzi możliwość, wszechświat ci tą możliwość daje, ale jeżeli ty będziesz taki niezadowolony, będziesz ciągle w głowie, będzie dużo tego, nie będzie tego wyspokojonego umysłu, będziesz w takim ciągłym kołowrotku zamartwiania się, negatywności, lęku, zatracania się, to ty nie zauważysz tej szansy, którą daje ci los w kwietniu. Ty może rozpraszasz swoją energię też, bo dużo obowiązków codziennych i nie masz czasu spojrzeć głębiej w siebie. Więc energie mówią, bądź taką cesarzową, zrób dobry plan, podziel te obowiązki, zadbaj o swoją równowagę, tak? Zrób dobry plan na przyszłość, niepotrzebnie się zamartwiasz, pewne rzeczy się tu pięknie rozjaśnią, słuchaj swojej intuicji, uwolnij lęki i skup się na tym, co przychodzi, bo przychodzi nowe, lepsze, nowe szanse, nowe możliwości, trzeba je dostrzec. Zobacz, masz szansę osiągnąć zwycięstwo, jeżeli dokonasz mądrych wyborów. Jest tutaj spełnienie, jest tu i nagroda, jest tu i awans, jest tu stypendium, jest tu sukces i w społeczeństwie, i w rodzinie. Ale trzeba tutaj zrobić porządek, tak? Trzeba złapać tą równowagę, żeby dostrzec te szanse i możliwości, żeby odnieść to zwycięstwo, bo jeżeli ty będziesz w lęku, w obawie, w zamartwianiu się i w codziennym takim kołowrotku, to ty nie zauważysz tego. Droga panno, sprawy rodzinne, finanse. Ty tutaj jesteś dumny z rodziny, z domu.
Może trzeba przejść na emeryturę już, a ty jeszcze cały czas pracujesz, bo się boisz, że ci zabraknie. Tutaj jest szansa na jakiś spadek, na odejście właśnie na jakieś stałe świadczenie. Masz szansę też, żeby zwrócić też uwagę, bo przychodzi jakieś bezpieczeństwo finansowe dla ciebie, dla twojej rodziny. Może być to spadek, może ty właśnie osiągniesz stały jakiś dochód. Zwróć uwagę, żeby czegoś nie przegapić, bo tu będzie jakaś możliwość, może jakieś przepisy się zmienią. Albo nie wiesz o tym, że zostało ci coś zapisane. No tutaj masz szansę uwolnić się i coś przyjdzie nieoczekiwanie, przyjdzie, coś się rozjaśni, coś się uwidoczni. Jakieś objawienie. Może w tobie, może dostrzeżesz, że faktycznie za dużo, za bardzo. I przyjdzie ta przemiana. Energie mówią tutaj, walcz o swoje przekonania. Jest to rada. Miej pewność siebie i mądrze wygrywaj bitwy. A więc tutaj trzeba zawalczyć, a przyjdzie to zwycięstwo. Zobacz. Trzeba zawalczyć, tak? Trzeba zawalczyć, a przyjdzie to zwycięstwo. Zawalczyć o siebie, o równowagę w swoim życiu, o balans. Trzeba uwierzyć w siebie i walczyć o te swoje przekonania. Być może za ciężko, za bardzo, sprawy rodziny cię pochłaniają. A tutaj to, co włożyłeś, to przyniesie tobie nagrody, przyniesie ci zadowolenie, przyniesie ci sukces, droga, droga panno. Tak tutaj nam energię pokazały. To, co mogłam, dopatrzyłam. Słowa, droga panno, dla ciebie wypadły. Jestem zdrowa, bogata i mądra. Stwórca mnie kocha i mi błogosławi. Wszechświat mnie wspiera. Dokładnie tak. Wszystkiego co najlepsze. Droga panno, to będzie dobry, dobry miesiąc, bo pewne rzeczy dochodzą i ta równowaga, jeżeli zadbasz o to, to przepięknie masz szansę zwyciężyć. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.